Spróbujemy przyjrzeć się bardziej analitycznie temu, w jaki sposób chodzicie, ponieważ jest to podstawowy wzorzec ruchu, jaki mamy, podstawowa czynność i robimy ją codziennie i to w pewnie wielu tysiącach kroków. Myślę, że warto, zwłaszcza że mamy bardzo często z tym chodem problem i z sylwetką podczas chodu, spróbować wspomóc się ćwiczeniami, takimi uważnymi ćwiczeniami, które pokażą Wam, na co zwracać uwagę. Wiem, że wielu z Was ma problem z równowagą, w związku z tym proponuję stworzyć sobie jakąkolwiek wersję korytarza. Ja mam możliwość postawienia dwóch drążków, ale jeżeli to będzie stół, krzesło, jakiekolwiek meble, które dadzą Wam poczucie bezpieczeństwa w momencie przenoszenia ciężaru i zatrzymywania się na jednej nodze, no to świetnie. To chodzi o, o Wasz komfort i o to, żeby ćwiczenie mogło być wykonane możliwie symetrycznie na jedną i na drugą stronę. Znajduję się po jednej stronie tego mojego korytarza, sklejam stopy i na samym początku zamykam oczy i zwracam uwagę, układając dłonie po dwóch stronach na drążku, czy czuję tak samo swój ciężar. Mogę spróbować przenieść go delikatnie na jedną stronę, wtedy jedna ręka jest bardziej aktywna, i na drugą stronę. I też zwracam uwagę na to, jak to robię, czy to jest poprzez wysunięcie biodra, czy to jest jednak jedną długą sylwetką, przeniesienie całej osi ciała. Następnie, jak pobawimy się już w taki sposób przenoszeniem ciężaru na boki, rozmiękczamy delikatnie kręgosłup. I możemy poczuć, jak nasz ciężar zaczyna delikatnie wędrować też do przodu, do tyłu, po skosie. I to wszystko się dzieje poprzez bardzo uważne naciskanie stopami na podłogę. Oczywiście różnymi częściami stopy. Wyobrażamy sobie różne punkty, które są aktywne, kiedy przenoszę ciężar właśnie w ich obszar. Palce będą bardzo aktywne, kiedy idę do przodu. Przesuwajcie też dłonie tak, żeby odpowiednio Was asekurowały. I teraz unosimy jedną stopę i miękko wklejamy ją od pięty w podłogę. To jest ważne, żeby uświadomić sobie, że idziemy od pięty przez śródstopie na palce, albo raczej nie na palce, tylko wklejając palce. Odrywamy drugą stopę, czyli kiedy wkleję pierwszą stopę całą, Przenoszę ciężar i stopniowo on schodzi z drugiej stopy. Odrywam piętę, śródstopie, palce. I postarajcie się robić to bardzo powolutku, żeby zobaczyć, czy obie wasze nogi pracują równocześnie. Czy wklejamy, odklejamy stopy właśnie w taki sposób, żeby to była pięta i palce. Kiedy dojdziecie do końca, to samo w tył. W tył wklejamy palce i idziemy w stronę pięty. I proponuję Wam dzisiaj też od palców, czyli przez flex, unieś stopę, od palców wklej, od palców unieś. I zwróć uwagę, w jaki sposób przenosi się ciężar Waszego ciała między stopami. Mhm. Jak zrobicie to kilka razy, możemy się pobawić też innym wzorem przenoszenia ciężaru, czyli na przykład co się stanie, jeżeli wydłużę palce i zacznę od palców wklejać ciężar. Wtedy noga automatycznie zaczyna się uginać. I to samo, kiedy się skradamy i chcemy być bardzo cicho, najczęściej właśnie ten nasz krok zaczyna się od palców, ponieważ wtedy mamy do czynienia z większą taką amortyzacją, tak to możemy powiedzieć, żeby bezgłośnie postawić stopę. Uginamy nogę, używamy mięśni w inny sposób. Zobaczcie, czy możecie też to zrobić w tył, czyli czy jesteśmy w stanie od palców iść do przodu, ale też od palców w tył. Od pięty iść do przodu, od pięty w tył się nie da. Ale ten ciężar może się przelewać, a lepiej by było, żeby był bardziej zwarty, czyli żeby nasz środek ciężkości szedł od razu razem z nami, a nie zostawał w tyle. Dobrze? I tak mięsiście, jakbyśmy szli po plastelinie, staramy się kilka razy iść w przód i w tył. Możecie chodzić w ten sposób po całym mieszkaniu, czyli wykorzystywać meble, krzesła po to, żeby testować sobie chód i różny sposób przenoszenia ciężaru. Ważne jest to, żeby nie usztywniać kolan, żeby one były cały czas delikatnie ugięte, aktywne, żeby przyjmowały wasz ciężar, tak? Nie musicie się przejmować teraz tym, czy wy tak chodzicie. To może być zupełnie mm, takie teatralne ćwiczenie związane z wyobraźnią, właśnie Z tym, w jaki różny sposób możemy sobie wyobrazić, że chodzą zwierzęta, jakieś postaci ciężkie albo bardzo lekkie. Tak? Bardzo ważne, żeby właśnie spróbować po pierwsze zatrzymać dłużej ciężar, na przykład na jednej kończynie, na jednej nodze, żeby przenosić go w inny sposób, dociskając na przykład mocniej stopę do podłogi albo pracując mocniej stawem skokowym. Więc używając mebli, używając różnych punktów podporu, staramy się w ten sposób przemieszczać. W bardzo różnorodny sposób. Od pięty. Jak już to zrobicie, spróbujcie znowu stopniowo wrócić do waszego możliwie naturalnego chodu, czyli wyciągnąć sylwetkę, przenosić środek ciężkości świadomie z nogi na nogę, zaczynając krok od pięty. Ale pamiętajcie, nie usztywniamy kolan, to jest złota zasada. Mhm. W drugim etapie próbujemy wyjść na palce. Nie muszą to być wysokie palce i znowu wyobrażamy sobie, czy wyjście na palce oznacza, że idę na sztywnych nogach? Niekoniecznie. Czy te kolana mogą pracować? Możecie to łączyć, wychodzić przez palce, kłaść stopę i znowu przez palce. Spięty na palce, to już będzie może bardziej wymagające, ale bardzo mięsiście staramy się pracować też mocniej właśnie nasadą palców i palcami, podtrzymując się. I na końcu ostatni etap jest taki, że staracie się wydłużać swoje ruchy, czyli wydłużać kroki w przestrzeni, ale też wydłużać ruch w biodrach. Wyobrazić sobie, że chcemy sięgać daleko, tak jakbyście, tak jak ja, przesuwali się po jakiejś gładkiej powierzchni. Dobrze by było próbować wysyłać nogi w różne strony, ale pamiętajcie, to jest wymagający ruch i najlepiej, żebyście zawsze się czegoś trzymali. Kontakt z podłogą jest ważny dla poczucia tej podłogi i tego, gdzie jestem w przestrzeni i do tego, żeby moje ciało nie straciło równowagi. Przyjmuję ciężar przez ugięcie kolana. Przyjmuję ciężar.
Idę do przodu, do boku. Przenoszę ciężar. I wydłużam kroki. Wydłużam kroki. Wydłużam kroki. Wydłużam kroki. Wydłużam. Wydłużam. I dla rozluźnienia, wykorzystując nasz korytarz, na koniec spróbuj zrobić swingi. Przypomnę, że to jest huśtanie, rozluźnienie nogi w biodrze, reszta ciała podtrzymuje, asekuruje sylwetkę i pilnuje pionu. Więc robię krok nogą, a druga noga stara się rozhuśtać w przód i w tył. W przód i w tył. Podtrzymuję się, wyciągam w górę. Mhm. Uginam kolano, kieruję delikatnie na zewnątrz. Stopa może być rozluźniona, ale długa. Nie napinam jej szczególnie, nie obciągam jakoś mocno. Ona się po prostu u mnie wydłuża. Nie musi być wysoko. Przejdź krok. I to samo druga noga. Sięgaj. W przód myślimy o tym, żeby biodro się nie podnosiło. W tył myślimy o tym, żeby napinać pośladek. I postaraj się wyciągnąć w górę. Wiem, że to jest wymagające, ale kilka razy próbujemy to zrobić. Można e, komponować sobie mniejsze serie. I tak samo idziemy w tył. Hop, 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 hop. Pamiętajcie, że stopa się wydłuża, noga się wydłuża, idzie przy podłodze i rozluźnia w górę, podgina. Hop, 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 hop. I na koniec zatrzymaj się, ustaw w środku stopy równolegle. Paluszkami wędrujemy do przodu. I teraz wydłużaj kość ogonową w tył, ale nie idź daleko poza pięty. A ręce w przód i postaraj się wydłużyć plecy. Nie musi być duży skłon, ani na siłę. Wyjdź na palce, postaw pięty, wyjdź na palce, postaw pięty i wydłużaj plecy. I powolutku wróć palcami, a jeżeli to będzie zbyt silne, ugnij delikatnie kolano. I wtedy pociągnij brzuchem w tył. Powrót z tego ćwiczenia tak naprawdę jest najbardziej <laughs> aktywną częścią tego ćwiczenia, zwłaszcza dla centrum. Więc jeszcze raz pokażę.
Możesz wydłużyć plecy, zwróć uwagę, na jaką odległość to robisz. Możesz nawet delikatnie ugiąć kolana. Ważne, żeby wydłużyć plecy. Natomiast w drugiej części spróbuj ugiąć kolana jeszcze mocniej, tak żeby wrócić bez podnoszenia głowy. Ewentualnie możesz oprzeć się, zrobić dodatkowy krok, który Ci pomoże. Albo krok w tył, który Ci pomoże wyjść w górę. Urośnij, wyciągnij sylwetkę, podbij kilka razy pięty, łokcie blisko siebie, swobodne i rozluźnij.